Siema, siema, siema. To jest właśnie tak, tam światło super. Muszę kupić jeszcze sobie parę lamp, bo na czterysta platformy nie da rady kombinować. U mnie dzisiaj jedzenie inne. A ryż z curry i żołądkami i z kapustą. Mega. Na później kapustka na surowo. Kapustka naduszono. Ona dzisiaj cieplutko spała. Dosłownie. Mm. Dlaczego mi ten ketchup? A dzisiaj się nie przydał. I jeszcze takie warzywka. Mm. Z warzywniaka warzywa. Moi drodzy, całkiem inaczej smakują. Takie słodziutkie. Mm. A dzisiaj ogólnie, jak tak widzę, mamę swoją pochwaliłam, że... Znaczy pochwaliłam. Widziałam, że bardzo, ale ona smacznie gotuje, naprawdę. To jak to. I u nas w rodzinie tak, ten kto, um, kto co robi najlepiej, to i tym się, ten i tym się zajmuje. Ja jem. Też praca. Tak. I ona mi najlepiej wychodzi. Mama moja gotuje. Dobra, jeszcze sprzątam. To też mi dobrze idzie. Truskaweczki. Z tym jem, tak. Już się truskawki kończą. Jak widzicie, u mnie dzisiaj omleciora nie ma, a jeszcze dwa banany zjem. Omleciora u mnie dzisiaj nie ma, bo ja dzisiaj ogólnie mi tak od Lidla do domu takie dwanaście minut rowerem, nie? No dobra, piętnaście. Dzisiaj wiozłam lody, to dojechałam chyba za dziesięć. Proteinka. Ale pamiętajcie, że proteinę, bo każdej proteina to jest białko z angielskiego, tak. Hmm, z czymś pierogi. Tutaj na słodko. Starajcie się głównie białko do, dobierać z głównych posiłków, nie z deserów.
Mm. Boże, mamy pierogi. Muszę przepis zrobić. Mm. Z czereśniami i z morelą. Boże, to jest po prostu... Mm. Morele bardzo niedobre były. Wcale nie słodkie. Właśnie mama zrobiła z nimi pierogi. Obłęd. Mm. No i u mnie ta zasada. osiemdziesiąt na dwadzieścia. I wracając, chyba, nie wiem, czy te lody dojechały. Mi się wydaje, że nie, ba nie bardzo, no. sto lat ich nie jadłam. Pierwszy raz jem lody e, latem, tego lata. Dobre. Serio. Serio dobre. Czekoladowe chciałam. Z tej marki. Ale i te też się opędzluję.